Cieszył się zaufaniem Kościoła i braci kapłanów. Powierzano mu różne funkcje i urzędy na szczeblu diecezjalnym i dekanalnym. Tak wspominano i żegnano świętej pamięci księdza kanonika Stanisława Falkowskiego. Kapłan dał się zapamiętać jako wielki patriota. Biskup drohiczyński Piotr Sawczuk w homilii podczas mszy świętej pogrzebowej przypominał życie zmarłego kapłana, wyliczał podejmowane z dużym ryzykiem dzieła patriotyczne.
Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zetknął się z Komitetem Obrony Robotników. Czytał i udostępniał innym prasę podziemną. Spotykał się z księdzem Janem Zieją, z mecenasem Janem Mizikowskim. Utrzymywał kontakty z Andrzejem Czumą i przewodniczącym K P N Leszkiem Moczulskim. Był bardzo blisko związany z błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszką. Spotykał się z nim i uczestniczył w mszach za ojczyznę organizowanych przy parafii świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu w Warszawie. Zetknął się w swoim życiu z wieloma znanymi opozycjonistami. Niektórzy po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku stali się politykami i uczestniczyli w sprawowaniu władzy, choć nigdy tych znajomości nie wykorzystywał dla własnych korzyści. Poza tym utrzymywał stałe kontakty z opozycjonistami z Siedlec i okolic. W latach osiemdziesiątych nieraz na tutejszej plebanii w Niecieczy odbywały się spotkania solidarnościowe, nawet z udziałem działaczy zagranicznych. Tu też byli ukrywani opozycjoniści. Ksiądz Stanisław był wielokrotnie przesłuchiwany przez Służbę Bezpieczeństwa. Stawiano mu zarzuty wspierania Solidarności i Solidarności Rolników Indywidualnych, organizowania nielegalnych zgromadzeń. Gdy w rocznicę stracenia księdza Stanisława Brzuski zainicjował w Sokołowie pod pomnikiem modlitwę, złożenie kwiatów i zapalenie zniczy, został ukarany dotkliwą grzywną. Tajne służby go nagrywały i podsłuchiwały, a on, nie zważając na niebezpieczeństwo, odwiedzał internowanych, więzionych, pomagał ich rodzinom. Zapewne niewiele brakowało, by znalazł się na tej samej liście, co błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.
Słowa pożegnania i podziękowania wygłosił ksiądz Zbigniew Grzymała, jeden z wychowanków zmarłego kapłana.
Jakoś bardzo blisko byliśmy związani z księdzem Stanisławem i powiem, że dziś dziękuję Bogu, że na naszej drodze życia postawił taką osobę jak ksiądz Stanisław. To on nas uczył wiary w Boga, on nas uczył patriotyzmu. Nie wiem, który to był rok, lata gdzieś tam początek osiemdziesiątych.
Kiedy byliśmy ministrantami, lektorami, ksiądz Stanisław nas zabierał do różnych miejsc, a to do Kupientyna, a to do Łazówka, a to Sypytki. Po co? Po to, żeby nam pokazać miejsca związane z martyrologią narodu polskiego. Ksiądz Stanisław nas tego uczył.
O kapłańskiej misji służenia Bogu, ojczyźnie i ludziom mówiła Bożena Kaczmarek, wójt gminy Sabnie.
Każdy, kto miał okazję poznać księdza Stanisława, wie, że był to kapłan pełen życzliwości, skromności i zawsze był gotowy, aby pomóc innym. Chciałabym dziś wyrazić wdzięczność księdzu Stanisławowi za to, że wygłosił nam jeszcze inną naukę, której mogliśmy doświadczyć nie tylko tu, na terenie gminy Sabnie. Była to lekcja patriotyzmu, miłości do ojczyzny oraz walki o jej wolność. Za to został uhonorowany Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, Krzyżem Wolności i Solidarności oraz medalem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki.
Zmarłego wspominał Marek Ratyński, były dyrektor szkoły w Niecieczy.
Troszczył się o naszą ojczyznę, o naszą historię. Był miłośnikiem żołnierzy Armii Krajowej. To on organizował, tu, wszyscy mieli do niego tutaj wstęp na plebanię, ale on organizował raz w roku spotkania żołnierzy Armii Krajowej u siebie na plebanii. Przyjeżdżali z całego powiatu i nie tylko, bo czasami spotykało się i z Warszawy, i innych, którzy wywodzili się z naszego terenu. I kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku zostałem dyrektorem szkoły w Niecieczy, przyszedł do mnie ksiądz Stasio i mówi: dyrektorze, może byśmy naszej szkole nadali imię Armii Krajowej. Ja podchwyciłem, to były trudne czasy, jeszcze dziewięćdziesiąty czwarty rok to nie był łatwy czas. Podchwyciłem to i zaczęliśmy działać. I dostąpiliśmy tego zaszczytu, że nadano nam to imię i była wielka uroczystość. Trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku nasza szkoła otrzymała imię Armii Krajowej. To było marzenie księdza Stanisława.
Za swoją miłość do ojczyzny świętej pamięci ksiądz Falkowski otrzymał Krzyż Oficerski Orderu Odrodzenia Polski. Zmarł dwudziestego siódmego marca, przeżył osiemdziesiąt siedem lat, z tego sześćdziesiąt trzy lata w kapłaństwie. Katolickie Radio Podlasie, Agnieszka Bolewska-Iwaniuk.